Siemaneczko, ja jestem Blow i w dzisiejszym...
Karol, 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 co ty jesteś ubrany?
I w dzisiejszym odcinku będziemy odwzorowywać sekretne receptury z McDonalda. Ile ja czekałem na ten odcinek, także dzisiaj po prostu będziemy robić jedzonko z McDonalda i porównamy na końcu, czy rzeczywiście to będzie smakować identycznie. Bo tam w internecie było napisane, że to są przepisy, które po prostu...
Nie odróżnisz, czy to jest z McDonalda, czy sam to zrobiłeś, także...
Dzisiaj Karol i czynności kulinarne! Dzisiaj więc zrobimy Big Maca, cheeseburgera, shake'a, a nawet zrobimy kolę z McDonalda, bo też znaleźliśmy.
E, zapomniałeś o frytkach.
No frytki też zrobimy, dobra. Także będziemy jeść, a na koniec jeszcze porównam na ślepo, czy odróżnię smak. No jestem ciekaw, czy zauważę różnicę, czy nie. Także oglądajcie do końca, bo będziemy się, myślę, że smacznie bawić. I jeszcze jedna informacja, ponieważ odezwało się do mnie Letyshops, które najprawdopodobniej możecie znać, a jeżeli jeszcze nie znacie, to już wam wyjaśniam, ponieważ uważam, że możecie skorzystać. Czym jest Letyshops? Letyshops jest serwisem cashback, który pozwala wam zwrócić sobie część wydanych pieniędzy na zakupy online. Czyli przykładowo, robicie zakupy online, na przykład przypuśćmy na Allegro. I teraz część wydanych pieniędzy możecie odzyskać z powrotem. Płacicie za coś sto złotych i w ciągu kilku dni dostajecie zwrot siedem złotych. Oczywiście konkretne kwoty i procenty możecie sprawdzić na stronie Letyshops. Rejestracja jest dziecinnie prosta i wystarczy dosłownie kilka kliknięć. A w serwisie jest lista dwóch tysięcy sklepów, z których możecie skorzystać. A jeżeli jesteście zapominalscy tak jak ja, to istnieje wtyczka do przeglądarki od Letyshops, która podczas zakupów przypomni wam o aktywacji cashbacku, jeśli będzie to oczywiście możliwe. Dodatkowo co dwa trzy dni w niektórych sklepach pojawiają się cashbacki pięcio- lub dziesięciokrotne. Tyle z informacji, linka macie w opisie, korzystajcie, bo wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna opcja. I pierwsze, od czego zaczniemy, to...
Ziemniaki!
Nie, będziemy robić fryteczki i stwierdziłem, że świetnym pomysłem na wyżebranie łapek w górę, jaki ostatnio widziałem, to jest to, że jak zostawicie tutaj łapkę w górę, to co sto łapek w górę, jemy jedną frytkę, więc nagramy odcinek. Jak będzie sto tysięcy łapek w górę, to wtedy będziemy musieli zjeść tysiąc frytek.
A to jest dużo, Karol, w ogóle?
To może co dziesięć łapek w górę. Jak myślisz? Ile wbiją?
Co dziesięć łapek w górę, to to będzie jeszcze gorzej dla nas.
No. No, czy... Dobra, co dziesięć łapek w górę, jedna frytka i nagrywamy filmik z Jurkiem i będziemy jeść frytki. Ja to chcę zrobić.
To jest dużo frytek, stary, my to zjemy?
Dobra, nieważne, no zastanówcie się, jak chcecie, to, to dawać łapkę w górę. No i dajcie znać, czy taki pomysł na film wam się spodoba. Jeśli tak, to będziemy więcej czegoś takiego nagrywać. Ja osobiście bardzo lubię takie rzeczy oglądać, tylko najgorsze jest to, że ja nie potrafię nic w kuchni. Ja chcę nagrywać takie filmy, ale proszę, ja nic nie umiem w kuchni, mi to uniemożliwia, ale staram się dla was.
Stary, to widać.
I żeby zje... I żeby zjeść tego McDonalda.
Nawet frytek nie umiesz po prostu potem.
No tak, bo to, bo to jest jakby było ten. Właśnie, jeszcze pamiętajcie, jak będzie cztery przecinek osiem miliona subów, to Jurek tatuuje sobie logo TikToka, żeby nie było tak śmiesznie. Zostaw tego suba. Robimy dalej.
Karol, skąd ty w ogóle masz ten przepis?
Przepis jest z internetu, jest on sekretny, z YouTube'a. No i to, co jest najlepsze, to to, że tam pani tłumaczy po prostu jak dla debila jak zrobić, także po prostu Idealnie dla mnie.
Czyli dla ciebie, no.
Jurek, będziesz chciał skosztować frytki albo kole z maka.
Twoje nie. Nie łatwiej po prostu zamówić maka i nie, nie robić tego wszystkiego.
Stary, ale ja mieszkałem na przykład w miasteczku, gdzie nie było McDonalda i co mogłem sobie zrobić? Nic nie mogłem zrobić. Więc kto nie ma McDonalda w mieście, czy tam na wsi, to łączmy się w bólu. Czy to nie był ból może, ale... Ale brakowało, brakowało.
Ból to oglądać, jak ty robisz frytki.
Nie no, ja mu, mu strzelę, stary! Czemu jesteś dla mnie taki niemiły?
Bo ja zaraz zemdlę ze z głodu. Zamiast tego, żeby po prostu zamówić jedzenie, to sub...
Jurek, to se zamów, bo ja ci nie dam nic.
Okej, okej.
Za to, jaki jesteś niemiły dla mnie. Teraz nasze pokrojone fryteczki sobie dorzucamy tutaj. Jest tego dużo, więc Jurek może cię poczęstuję, jak będziesz dla mnie miły. Teraz zalewamy to zimną wodą.
Po co?
Nie wiem, ale tak, tak ma być, więc tak robimy. I zostawiamy to na dziesięć minut. I teraz robimy etap, który bardzo mnie zaskoczył, ponieważ robimy marynatę do tych frytek. I robimy ją z trzech łyżek cukru i z dwóch łyżek miodu.
I z wrzątku, stary, zapomniałeś o tym.
Tak, że trochę jestem zaskoczony, bo nie spodziewałem się, że robi się w ten sposób marynatę, no ale niby podobnież to jest ten sekretny przepis i wtedy to będzie wszystko smakowało identyko. Będziemy weryfikować. Myślisz, miód wystarczy? Może jeszcze troszkę. I teraz ten tajny składnik, o którym Jurek powiedział, czyli wrzątek. Zalewamy to wrzątkiem wszystko. Co za przedziwny przepis.
Dlaczego dziwny?
Ile tej wody, Jurek, ty mi powiedz?
Lej, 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 lej. Okej.
Najgorsze u mnie w przepisach jest to, że często jest tak, że oni nie podają, ile tam dają i tak dalej, jest problem. Ale tutaj jest jak dla głupka po prostu pokazane łyżeczki i tak dalej, więc bardzo mi się spodobał ten przepis. Pachnie jak woda...
Z miodem.
Jak taka spocona woda. Jakby się spociło coś.
<laughs> Nigdy tego nie słyszałem, takiego określenia o wodzie, ale...
Ja też nie, ale... Ale tak pachnie, no to co zrobisz? No nic nie zrobisz.
Co ty robisz, kolego?
No chciałem zobaczyć, jaki to smak, czy przypomina frytki, czy nie. Dobra, teraz jak już dziesięć minut minęło, odcedzamy sobie te fryteczki. Dobra, i teraz serwujemy kąpiel naszym fryteczkom. Okej. Teraz nasze frytki odłóżmy na piętnaście minut, żeby nam się to elegancko zamarynowało. Teraz zrobimy sobie cheeseburgera! A co do naszych frytek, to wzięliśmy, wysuszyliśmy i włożyliśmy do zamrażarki. To jest najciekawsze, bo było trzeba włożyć to do zamrażarki. Ale dobra, teraz robimy w tym samym czasie po prostu cheeseburgera. Trzeba tutaj dodać cebulkę. Kto też nie lubi cebuli, łączmy się w bólu. Ja nie lubię. A ty, Jurek, lubisz?
Ja lubię cebulę.
No co, gratuluję. Dobra, ile tej cebuli myślisz będzie?
No jeszcze troszkę. No i git.
Git będzie. Ja nie lubię cebuli. Łyżeczka musztardy. No i łyżeczka keczupu. Super ketchup wybrał.
Ketchup czy ketchup?
Ketchup.
Ketchup?
Kepucz. Co?
Kepczuk.
Wychodź się, gówno.
Ty stary, a czy chcę sprawdzić jednego lifehacka? Czy, czy to prawda? Potrzymaj.
Jurek, czy ty jakąś magię stosujesz, czy o co chodzi? Ty jakieś sztuczki magiczne?
Dobra, lifehack niezaliczony.
No leżę!
No jak to zrobić, Jurek?
Daj. Słuchajcie, jak macie butelkę ketchupa i macie tutaj taką, taką cyferkę pięćdziesiąt siedem, no to to jest specjalne dlatego, żeby bić po tej cyferce. Patrz.
Co?
Już, już ci pokazuję.
Pamiętaj, jedną łyżeczkę. No, tylko żebyś nie za dużo mi tam dał.
Widzisz?
Ej, co za chłop. Lifehack zaliczony. Okej, dodajemy jeszcze szczyptę pieprzu i szczyptę soli. Teraz to wszystko elegancko mieszamy. A mniam, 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 mniam. Czy nie wiem, czy mniam, mniam.
Zobaczymy.
I jak mamy nasze mięsko, to sobie elegancko formujemy na takie mięso burgerowe. Będzie Jurek? Chyba będzie.
Będzie.
Dobrze, dobrze. Okej, tylko jest...
Uuu, du- dużo cebuli. Będzie smacznie.
Kto nie lubi cebuli, łączmy się w bólu. No i teraz sobie odłożymy, ponieważ nie ukrywam, że chcę zrobić wszystko naraz i chcę, żeby wszystko było ciepłe, więc to teraz sobie poczeka i zrobimy teraz... No Jurek, jakiś wiwat. Jej.
Ja nie lubię Big Maca.
Dobra, ale ja lubię. A Big Mac, Jurek, z czego się rozpoczyna?
Sosu?
Dokładnie tak, który jest dość taki unikatowy, więc postaramy się go odwzorować. Dodajemy dwie łyżki majonezu, następnie kroimy ogóreczka, tego ogóreczka tu pakujemy, łyżeczkę musztardy i oczywiście nasz ulubiony składnik, czyli troszkę cebulki. No i dodajemy do smaku sól i pieprz. No i to sobie mieszamy. Ciekawe, czy to naprawdę smakuje jak prawdziwy sos z maka.
No stary, po, po co to robimy? Możemy po prostu zamówić maka, zjeść sobie, nie nagrywać tego.
Nie wiem, ale jestem taki głodny, że rzeczywiście bym już zamówił, ale czekamy, czekamy, robimy wszystko. Krok kolejny po sosie to mięso. I to, co jest zaskakujące, to to, że to mięso jest przygotowane inaczej niż te w cheeseburgerze, ponieważ tutaj po prostu dodajemy cebulki. No i po prostu sobie teraz to mieszamy. Jeszcze rzecz jasna pieprz i sól. Wzbogaci nam smak. Teraz te mięso sobie rozdzielamy na dwa, ponieważ w Big Macu są dwa mięska. Pięknie. Jestem dumny z siebie. Okej, wszystko jest gotowe, McDonald's zamówiony, także teraz możemy już wykonać finalnie nasze dania. Także pierwsze, od czego zaczniemy, to oczywiście frytki, więc wrzucamy je do oleju, uważając oczywiście na siebie i na otoczenie. I to wszystko musi sobie tak poleżeć przez trzy minutki. Teraz nasze frytki musimy wyłowić. Czy można to inaczej zrobić? Oczywiście.
Można było to normalnie zrobić, kupić fritiur albo jakiś, nie wiem.
Tak, ale my jesteśmy eleganci, więc musimy wyjmować łyżeczką, także trochę nam to zajmie. Jakbyście sobie zadali pytanie, co dalej z frytkami, no to wyjęliśmy je po to, żeby znów je wrzucić. Co prawda teraz więcej stopni. O Jezu.
O Jezu, o Jezu, Karol, wyłączaj to. Ja pierdzielę, to jest...
Pamiętajcie, śpieszcie się powoli. Jest. <laughs> Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie powinienem nawet w kuchni być nigdy.
Coś, coś tu jest nie tak stare. Te frytki już są gotowe.
O, mamy zrobione frytki, elegancko.
Tylko te frytki jakieś już upalone, co nie?
No, kurna.
Trzeba było na mniej ogień chyba ustawić.
Mam dosyć. Po co ja wpadłem na to, żeby to zrobić?
No te frytki na pewno się nie udały, Karol. Na pewno.
Czemu? Ładnie wyglądają, nie gadaj głupot. Dobrze, nasze frytki wersja dwa zero robią się i może tym razem będzie ok. I teraz robimy już sobie bułkę, podgrzewamy i dodajemy tutaj mięsko. To na cheeseburgera, a to na Big Maca. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy mój cały ból zostanie wynagrodzony efektem końcowym. Jak nie, to się załamię.
No bo ile my to już czasu robimy?
Nie wiem, stary, ale mam dosyć.
Trzecia godzina idzie robienia jednego Big Maca, jednego cheeseburgera, frytek.
Tak, pizdu. Karol i czynności kulinarne.
Nie, posolić frytki, stare, ja ci mówię o frytkach.
No jak pokazujesz mi mięso i mówisz sól, sól, o czym ty mówisz?
Mówię sól frytki.
Dobra, ale frytki mamy gotowe i powiem wam, że wyglądają chyba jak oryginał, także to dobrze znaczy, że może jednak coś z tego wyszło. Ja pierdzielę, czemu ja się na to zgodziłem? Że nikt mnie nie zmuszał, to był mój pomysł. Już pozostało naj, najlepsze chyba i najprostsze, czyli tylko i wyłącznie kompozycja.
Nie wiem, czy najprostsze, ale...
Czyli najpierw ketchup tutaj z dołu, bo robimy najpierw cheeseburgera. Mięsko na mięsko, ogóreczek i do tego cebulka.
Mmm, cebulka.
Super, jej. Jestem ciekaw bardzo, jak to będzie smakować. No i górę. Oczywiście to wszystko sobie podpiekliśmy. Okej, i tak wygląda nasz cheeseburger. Trochę taki biedny. Teraz pora na naszego Big Maca.
Zmieścił?
No tak średnio bym powiedział, ale dobrze. Robimy tutaj. Więc y, bierzemy ser, nakładamy serek. Następnie nasz sosik. Już chcę to spróbować.
Wygląda smacznie.
Jak smakuje. Teraz sałata, następnie mięsko, nasza ulubiona cebulka. Jurek będzie szczęśliwy.
Mmm.
Teraz druga połóweczka, no to znów nasz sosik. Ale przez to, że to było podpisane jako oryginalny przepis. Następnie na to sałata, później ogóreczek, mięsko i na dobitkę cebulka i przygniatamy. I mamy naszego Big Maca. Jeszcze frytki. I fryteczki, sorry, ja jestem po prostu tak głodny, że już nie mogę.
No bo stary, już trzy i pół godziny to gotujemy.
To jest najgorsze, że to, to jest fast food, szybkie jedzenie. Dobra, jemy, próbujemy, testujemy. I zapomniałem również o napoju, czyli o coli z McDonalda, jak się byście zastanawiali.
Jaki jest na to przepis, Karol? Zdradź nam.
Bardzo prosto, po prostu lejecie sobie kolę, a następnie do tej coli wlewacie wody.
Co? Ty przecież...
Tak, żeby tak rozwodnić. No z automatu jest często rozwodniona kola. Ja na przykład z automatu wolę kolę nawet, więc tak wygląda i wydaje mi się, że naprawdę w smaku będzie identyczna, także zaraz sprawdzimy. No i teraz co? Robimy blind testa. Ja zamykam oczy, nie wiem co jem i zgaduję, czy to jest moje, czy nie moje. Także zobaczymy, ile rzeczy uda mi się odgadnąć i zróbmy deala. Jeżeli uda mi się więcej odgadnąć rzeczy niż nie, no to wtedy daję wam stówę. Także jak chcecie, to komentarz, łapka w górę i subskrypcja. Także trzymajcie za mnie kciuki, a teraz lecimy. Dobra, w sumie to bardziej opłacalne byłoby nie zgadnąć, ale okej, testujemy. Okej. Dobrze smakuje. A drugie? To jest y, McDonaldowy, a to jest nasz, tak?
Tak, point dla ciebie, Karol. jeden zero na razie.
Szczerze mówiąc, to jeżeli to miała być ta sama receptura, to szczerze wątpię, albo nam coś po prostu nie wyszło, ale no ten smak jest jednak no nie do podrobienia, no to jest czuć, no nie da, no nie da się tego podrobić.
To jest cheese.
Ale no zajebiste. I szczerze mówiąc, jak Jurek mówił poza nagraniem, że nasz będzie lepszy od McDonaldowego, to sorry, ale przyznam mu rację. Bardziej mi smakuje ten zrobiony przez nas. No, a ten jest, no ten jest McDonaldowy. Nie, serio, ten jest jakiś taki, no dla mnie lepszy. Dobra, zobaczmy z kolei jak teraz będzie, czy będzie lepsze, czy gorsze.
O Jezu, jakie gumowe. Ten. To nasze takie niedobre?
Nie wiem, stary, nie wiem.
Czy, poczekaj, nie, nic nie mówię, ja jeszcze nie stawiam. Jeszcze te, ale te są ohydne. Nie mam pojęcia, stary, ale wydaje mi się, to jest McDonald's, a to jest nasze, bo jest słodsze.
dwa zero dla ciebie, Karol.
Tak?
Tak.
Ale nie pomieszaliście ich? Pomieszaliście, tak?
Nie, w sensie pomieszaliśmy.
No, że jedne z drugimi, czy nie?
Nie.
Naprawdę nasze są...
To są nasze, to są z McDonalda. Tyle. A co jest, Karol?
Naprawdę?
No?
Powiem ci, że jeżeli troszeczkę byśmy naprawili recepturę, to naprawdę byłoby dziesięć na dziesięć, ale bardziej mi znów smakowało nasze. Ale tutaj już było ciężko. Jak wcześniej było luz, to tutaj już miałem taki problem, co jest czym, bo oba wydawało mi się bardzo, bardzo podobne. Git.
To nasze lepsze.
Mhm, no dla mnie.
Dobra, Karol, tutaj będzie już na pewno ciężko.
Okej, tu jest półfinał. Big Mac.
Jak smakuje?
Okej. Czuję, że tu jest jakiś prank, ale jeszcze nie wiem, o co chodzi, zaraz się dam.
Wiesz co, stary? Ja teraz to wszystko nagrywam i sam nie rozumiem, gdzie jest nasz, a gdzie jest McDonalda tak naprawdę.
Okay. Czuję, że to jest pomieszane, ale tu na pewno jest mięso nasze, a tutaj jest Big Macowe prawdziwe. Naprawdę identyczne smaki, ale tu na pewno jest mięso nasze, a tutaj jest Big Mac.
trzy zero dla ciebie, Karol.
Nic nie zmieniliście?
Mm. To jest nasz Big Mac, to jest Big Mac z McDonalda.
Nie, żartuję. Okej, no pomięś, tylko mięso mi tutaj, ale to naprawdę, no bułka jeszcze trochę, no ale sos jest jeden do jednego, więc...
Dan, dan, dan spróbuję, jestem, jestem mocno ciekaw.
Proszę. I wielki finał, przy którym mogę mieć w sumie otwarte oczy, bo nie wiem, co jest gdzie, także próbujemy po łyku, czy kola jest rzeczywiście kolą z maka. Mm. O kurde, nie wiem. O kurde, o kurde, poczekaj.
Naprawdę nie wiesz?
O fuck. Ta jest nasza, a ta jest z maka.
Nie.
Trolujesz. No nie, nie ma szans.
Nie. Nie, stary. To pijesz naszą, a to jest Maka.
Na... Naprawdę czy nie w końcu?
Tak.
Serio?
Tak. Dobra, Karol, żartuję. Wygrałeś.
Serio, super, <laughs> super prank, Jurek, super.
Wy... Wygrałeś cztery zero dla ciebie i stówka idzie do widzów, co nie?
Tak, także jak chcecie, to komentarz, subskrypcja i łapka w górę i pamiętajcie, że co dziesięć łapek w górę jedna frytka na odcinku. Także jeżeli chcecie, to chociaż będziemy, będziemy,
Jak będzie sto tysięcy łapek w górę, to to będzie dziesięć tysięcy frytek?
tak, będziemy dobrze wyglądać.
To jest pół McDonalda.
No i tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i piona!